Czy ukraińska sieć ma szansę podbić polski rynek? Energetyk placebo i downsizing w papierze toaletowym. Michał Kokoszkiewicz, zapraszam na subiektywny przegląd tygodnia. Czy ukraińska sieć ma szansę podbić polski rynek? Na początku tygodnia opublikowaliśmy tekst, w którym informowaliśmy o tym, że do wejścia na polski rynek szykuje się albo rozważa wejście na polski rynek ukraińska sieć Silpo. To jest sieć należąca do drugiego pod względem wielkości ukraińskiego detalisty, czyli Fozzy Group, do którego należą m.in. takie szyldy jak Le Silpo, sieć sklepów Convenience Fora, hipermarkety Fozzy czy dyskonty Trash. To oczywiście nie wszystkie szyldy, które należą do Fozzy Group, ale tak czy inaczej jest to oczywiście dużych rozmiarów przedsiębiorstwo, no bo jego roczne obroty sięgają 80 miliardów hrywien. To na złotówki jest jakieś ponad 9,5 miliarda złotych, czyli w zasadzie połowa tego, co zanotowało ostatnio Dino. Cała grupa w 2021 roku liczyła około 700 sklepów. Samo Silpo znane jest z tego, że przygotowuje dosyć nietypowe aranżacje swoich sklepów. One są tak sprofilowane tematycznie i stąd w niektórych sklepach można było zobaczyć na przykład motyw kosmosu, w innych Małego Księcia, a w jeszcze innych Nikoli Tesli. Fozzy Group powiedziało, że polski rynek jest przez sieć Silpo mocno eksplorowany od kilku miesięcy. Ale czy ta sieć, jeżeli zdecyduje się tutaj wejść, ma szansę zaistnieć? Na jej korzyść z pewnością działa ogromna baza ukraińskich konsumentów tutaj w Polsce. Póki co brak jest na naszym rynku jakiejś większej, zorganizowanej sieci sklepów, która byłaby adresowana do Ukraińców. Oczywiście w większych miastach, na przykład w Warszawie, są pojedyncze placówki sprzedające stricte ukraińskie produkty, no ale tak jak mówię, nie jest to nic zorganizowanego. Problem w tym, że aby zaistnieć na polskim rynku, trzeba pójść szerzej, no i nie wystarczą do tego sami Ukraińcy. To z kolei wiązałoby się z koniecznością zbudowania jakiegoś takiego nietypowego profilu asortymentowego, który przyciągałby nie tylko ukraińskich konsumentów, ale również Polaków. No, to oczywiście wiązałoby się z koniecznością zapewnienia polskiego asortymentu, przynajmniej po części, a to z kolei wiązałoby się z koniecznością nawiązania licznych partnerstw i współpracy z polskimi podmiotami No i zrobienie tego wszystkiego od zera, co łatwe nie jest. Innym rozwiązaniem mogłoby być przejęcie już istniejącej sieci, ale tu pojawiają się dwa pytania. Po pierwsze, czy taka sieć jest na polskim rynku, taka, którą można by przejąć? No i dwa, czy Silpo, czy Fozzy Group ma odpowiednio duże środki, żeby taką operację poczynić. Mam wątpliwości co do tego zarówno w pierwszym, jak i w drugim przypadku. Pojawia się też zasadnicze pytanie o to, czy Fozzy Group nie jest po prostu zmuszone do takiego ruchu, to znaczy wyjścia poza Ukrainę. Siła nabywcza Ukraińców tam, na miejscu, na Ukrainie, ze względu na wojnę i ten kryzys może spadać. Poza tym trudno prowadzi się handel, w ogóle biznes w sytuacji, kiedy trzeba drżeć o swoje bezpieczeństwo. Stąd też Fozzy Group stara się poszukać bardziej bezpiecznych przystani, no i terenów, gdzie ten biznes można realizować dużo spokojniej. Rozgląda się za wejściem, ewentualnym wejściem nie tylko do Polski, ale i o tym też wiemy, na inne rynki, chociażby Słowację czy Bułgarię. Czy zatem Silpo ma szansę zaistnieć w Polsce? Tak, ale niestety niewielką. Musiałoby stworzyć coś, co wykraczałoby poza ofertę adresowaną do populacji ukraińskiej w Polsce, no i zachęciłoby do pójścia do sklepów także Polaków, ale wiemy, że polski rynek jest bardzo, bardzo konkurencyjny, co powoduje, że konsumenci mają tutaj naprawdę szeroką ofertę. No i pytanie, czy chcieliby pójść do jeszcze jednego sklepu, który zaoferuje lub nie zaoferuje coś nowego. Niełatwo będzie też o dobre lokalizacje na większych miastach, do których Silpo mogłoby celować. To nasycenie placówkami handlowymi jest naprawdę wysokie, więc przebić się łatwo nie będzie. Ale cóż, może warto spróbować mimo to. Energetyk placebo, czyli prosty napój na trudne czasy. Trudne dla producentów energetyków. Należąca do Maspeksu marka Tiger wypuściła na rynek właśnie nowy rodzaj napoju energetycznego. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że jest to napój energetyczny, który nie zawiera substancji pobudzających, czyli kofeiny albo tauryny. Pytanie, czy w ogóle można go nazywać energetykiem, skoro takiej substancji nie zawiera, no i w zasadzie nie za bardzo różni się od innych napojów gazowanych. Tak czy inaczej, Tiger Placebo Classic, bo tak nazywa się ten produkt, jest już dostępny w sklepach sieci Żabka. Teraz pytanie, po co i na co to komu? Ta nowa propozycja od marki Tiger zbiega się w czasie z coraz głośniejszymi, narastającymi postulatami w kwestii zakazu sprzedaży napojów energetycznych osobom poniżej 18 roku życia. Projekt takiego rozwiązania, takiej ustawy złożyła już zresztą w Sejmie Partia Republikańska. Jeżeli taka ustawa weszłaby w życie, no to producenci napojów energetycznych straciliby potężną bazę konsumentów, bo nie jest tajemnicą, że to osoby młode, także niepełnoletnie, przede wszystkim kupują energetyki. Maspex stara się więc uciec do przodu. Wprowadza napoje bez kofeiny, no i oswaja z nimi młodych konsumentów, także nieletnich konsumentów, dla których pewnie to, czy w tym napoju jest kofeina, tauryna, czy jej nie ma, nie jest aż tak bardzo istotne, a na pewno nie dla wszystkich jest tak bardzo istotne. Jeżeli nowe prawo zaczęłoby obowiązywać, firma miałaby już gotową i zakorzenioną w umysłach młodych konsumentów alternatywę. Nie zdziwiłbym się wobec tego, gdyby niebawem na półkach pojawiły się nowe warianty smakowe, tak żeby ten energetyk 0% jeszcze rozszerzać i jakby docierać do jeszcze szerszej grupy konsumentów. Młody konsument pewnie nawet nie będzie czasami świadomy, że sięga po wariant 0%, wariant bez kofeiny czy tauryny i po prostu kupuje zwykły napój gazowany, który mu smakuje, bo tak jak twierdzi Maspex, ten produkt smakiem nie różni się niczym od swoich oryginalnych odpowiedników. A zatem, szanowni państwo, genialne w swojej prostocie, bo ewentualnymi zmianami w prawie już wtedy nie trzeba będzie się martwić i w ogóle można będzie zamknąć temat tego rozważania, czy wejdą nowe przepisy, czy nie, bo my mamy coś, co naszego produktu, mamy produkt, który nowego prawa absolutnie nie będzie dotyczył. Downsizing w papierze toaletowym. Czym jest downsizing? Chyba nie muszę nikomu tłumaczyć. W skrócie oznacza to, że mniej towaru kupujemy za tę samą cenę, a czasami nawet za nieco wyższą. Producenci zmniejszają więc lekko gramatury, na przykład tabliczek czekolady czy słoików majonezu, no i sprzedają go w cenie droższej za 100 gramów, czy za kilogram, czy za inną, w przeliczeniu na inną większą jednostkę. Czasami oczywiście zostawiają też te same opakowania, wkładając do środka mniej produktu, tak żeby konsument nie mógł się szybko zorientować, że nastąpiła jakaś zmiana.
Okazuje się, że downsizing dotyczy nie tylko produktów spożywczych czy kosmetycznych, ale także środków higienicznych, od chociażby papieru toaletowego, na co zwróciła ostatnio uwagę jedna z dziennikarek. Jak można odchudzić ten konkretny produkt? Ano bardzo prosto. Papier jest chociażby luźniej zwinięty, co powoduje, że na pierwszy rzut oka ta rolka wygląda podobnie, ale w rzeczywistości jest albo krótsza, albo cieńsza. Konsument musiałby zacząć ważyć te rolki albo jakoś, nie wiem, macać je, żeby rozpoznać, że te rolki rzeczywiście wyglądają inaczej, bo ich liczba w opakowaniu oczywiście jest taka sama. No, jakby koniec końców na pewno nie jest to dobre dla konsumenta, chociaż oczywiście należy też rozumieć producentów, którzy starają się radzić sobie z rosnącymi kosztami. Nie zmienia to jednak faktu, że cała sprawa pozostawia po sobie nomen omen lekki smrodek. To już wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Was. Fajnie, że nas oglądaliście, ale jeszcze zanim się rozstaniemy, to kilka ogłoszeń. Na rynku jest już dostępne nowe wydanie magazynu Wiadomości Handlowe. W nim wywiad z Tomaszem Blicharskim, szefem Żabka Future, ale nie tylko, bo piszemy także o opakowaniach, o czacie GPT, a także o 30 kobietach, które zmieniają handel w Polsce. Polecam. Zaglądajcie na naszą stronę internetową www.wiadomościhandlowe.pl, koniecznie subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, no i śledźcie inne nasze media społecznościowe jak Facebook czy LinkedIn. A my, no cóż, my widzimy się już za tydzień. Michał Kokoszkiewicz, do widzenia.